Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Podświadomość w Praktyce, a jednocześnie w pierwszym odcinku z serii Tydzień Asertywności. Wyobraź sobie, że Twój świat to dom. Masz w nim pokoje pełne wspomnień, kuchnię, w której dojrzewają Twoje marzenia, salon, gdzie odpoczywasz i ogród, w którym pielęgnujesz nadzieję. W tym domu jesteś gospodarzem, ale każdego dnia podchodzą do niego inni ludzie. Jedni pukają delikatnie, czekając, aż im otworzysz. Inni dzwonią natarczywie, chcąc wejść natychmiast. A jeszcze inni próbują przejść przez okno albo zajrzeć przez uchylone drzwi. I teraz wyobraź sobie, że całe życie zostawiasz te drzwi otwarte, żeby nikt się nie obraził, żeby każdy miał dostęp. Jak się czujesz? Z czasem pewnie jesteś zmęczony albo zmęczona, sfrustrowany, sfrustrowana. Zaczynasz czuć chaos, dlatego że twoja przestrzeń już nie jest twoja. Albo druga skrajność. Zatrzaskujesz drzwi, zakładasz 3 zamki, zasłaniasz okna i zaczynasz krzyczeć. Nikt nie ma prawa wejść. Wtedy czujesz się bezpieczny, bezpieczna, ale też samotna, samotny, odizolowany, zamknięta. Asertywność to coś innego. To umiejętność stania w drzwiach swojego domu z ręką na klamce. To świadomość, że to ty decydujesz, kto może wejść i na jakich zasadach. Asertywność to prawo do tego, aby chronić siebie, ale też aby zapraszać innych w sposób świadomy i zdrowy. Dlaczego boimy się być asertywni? Wielu z nas przez lata uczyło się, że dobrze wychowany człowiek nie odmawia, że trzeba być grzecznym, zgadzać się, pomagać, spełniać oczekiwania. I być może słyszałeś albo słyszałaś w dzieciństwie. Nie wypada mówić nie dorosłym. Nie kłóć się, bądź miły. Najpierw inni, później ty. I te zdania wdrukowały się w podświadomość. I dzisiaj, kiedy chcesz powiedzieć nie, kiedy chcesz wyrazić swoje zdanie, nagle pojawia się lęk. Serce bije szybciej, głos więźnie w gardle, a w głowie pojawia się myśl, jeśli postawię granicę, to ktoś się obrazi. Jeśli odmówię, to stracę czyjąś sympatię.
I to właśnie dlatego asertywność tak często mylona jest z byciem niemiłym, egoistycznym albo konfliktowym. Jest kilka mitów o asertywności. Mit pierwszy. Asertywność to ranienie innych. Pomyśl o sytuacji, kiedy ktoś prosi cię o przysługę, na którą nie masz siły. Jeśli się zgadzasz, pomimo tego, że nie chcesz, to tak naprawdę ranisz siebie. A jeśli powiesz spokojnie, dziś nie mogę, potrzebuję odpoczynku, to nie jest atak, to jest uczciwość. Asertywność to nie jest ranienie, tylko jasne pokazanie, gdzie są twoje granice. To nie jest mówienie, nie chcę ci pomóc, bo cię nie lubię, tylko jest to powiedzenie, nie mogę teraz, bo dbam również o siebie. Mit drugi. Asertywność to egoizm. No i tutaj wchodzi największy strach, że jeśli zadbam o siebie, to ktoś uzna mnie za egoistę albo egoistkę. Ale spójrz. Egoizm to stawianie siebie ponad innymi. Uległość to stawianie innych ponad sobą. A asertywność to jest właśnie spotkanie w połowie drogi. Ty jesteś ważny i ja też jestem ważny albo ważna. To nie jest albo albo. To jest i, i. Mit trzeci. Asertywność to konflikt. Wielu z nas myśli, jeśli zacznę mówić, co czuję, to wszyscy się obrażą. Będą kłótnie, nieporozumienie. Tylko że prawda jest taka, że brak asertywności prowadzi do konfliktów dużo częściej niż jej obecność. Bo kiedy tłumisz swoje emocje i potrzeby, to one się kumulują. A kiedy granica zostaje przekroczona po raz setny, wybuchasz. I wtedy rzeczywiście pojawia się konflikt. Asertywność działa odwrotnie. To jest jasny, spokojny komunikat, który zapobiega burzy, zanim nadejdzie. Czym więc jest asertywność? Możemy powiedzieć prosto. To świadomość własnych granic. To odwaga, aby je komunikować. To szacunek do siebie i do innych jednocześnie. Zacznij używać języka ja. Zamiast ty zawsze mnie lekceważysz, powiedz czuję się pomijany albo pomijana, kiedy nie mam okazji dokończyć zdania. To subtelna różnica, ale zmienia wszystko, bo nie atakujesz, tylko mówisz o sobie. Podświadomość ma stare programy. Muszę zasłużyć, by być kochanym. Nie mogę się sprzeciwiać. Jak powiem nie, to stracę relację. I dlatego, gdy chcesz być asertywny albo asertywna, ciało reaguje jak w sytuacji zagrożenia. Serce bije szybciej, głos drży, w głowie pojawia się lęk. Tylko że to nie znaczy, że robisz coś złego. To znaczy, że dotykasz starych ran.
I właśnie dlatego warto pamiętać, że masz prawo do swojego zdania, do swoich emocji, do swojego czasu i do swojego życia. Weź kartkę i napisz u góry: mam prawo do i wypisz przynajmniej 10 zdań. Na przykład mam prawo odpoczywać, kiedy jestem zmęczony albo zmęczona. Mam prawo mówić nie, gdy coś mi nie służy. Mam prawo być wysłuchany albo wysłuchana. Mam prawo mieć inne zdanie niż większość. Mam prawo do własnych emocji. I kiedy przeczytasz to na głos, to poczujesz, że coś się w tobie porusza. To właśnie twoja podświadomość zacznie zapisywać nowy program. Asertywność to nie jest broń, to nie jest mur, to nie jest maska. Asertywność to drzwi. Drzwi, które trzymasz w dłoni. Możesz je otworzyć, możesz je zamknąć. Możesz zdecydować, kto i kiedy przekroczy twój próg. Bo to twoje życie, twoje granice i twoje wybory. I wiesz, co jest najpiękniejsze? Kiedy uczysz się asertywności, inni zaczynają cię bardziej szanować. Bo czują, że mają do czynienia z kimś, kto jest autentyczny, autentyczna, uczciwy, uczciwa i odważny albo odważna. Asertywność nie jest ranieniem, nie jest egoizmem i nie jest konfliktem. Asertywność to odwaga bycia sobą. A ja dziękuję za to, że byłeś albo byłaś ze mną w tym odcinku i zapraszam na kolejny odcinek podcastu Podświadomość w Praktyce. Dzięki. Cześć.